Dzień dobry widzowie.
Dzień dobry.
Jesteśmy znowu przy Lublinie, znowu będziemy działać i dzisiaj, Stanisławie, co psujemy?
Dzisiaj, jak widzieliście na ostatnim filmie, no trochę Lublin nie chce nam chodzić zarówno. W poprzednim filmie też zobaczycie, który dopiero opublikujemy, że nam trochę się rozsypała synchronizacja rozrządu, ale to nie zmieniło postaci, że Lublin strasznie klekocze i kopci.
Tak. Klekocze i strasznie kopci.
Prawdopodobnie pod tą sympatyczną głowiczką mamy koniki, które były, powiedzmy, no trochę podcięte.
Tak. Ale wyglądały na tyle dobrze wizualnie, że je po prostu założyliśmy z tej głowicy, którą kupiłem tam jakiś czas temu.
I mamy starą głowicę, która nam pękła.
Tak.
No i tutaj jak przyjrzymy się, widzowie, to te koniki i płytki siedzą o wiele ciaśniej niż te, które zamontowaliśmy w tamtej głowicy.
Dokładnie.
Więc prawdopodobnie cały ten klekot, grzechot wynika z tego, że tamte koniki mają już na swoich sworzniach kulkowych bardzo duży luz, którego nie kompensuje nam ta sprężynka, która trzyma.
Tak.
No i same płytki mogą być już mocno wyrobione.
Tak, podcięte, wycięte i w ogóle. A te wygląda, jakby były naprawdę zmieniane jakiś czas temu. Bo stopień...
Ewentualnie samochód miał bardzo, bardzo dobre traktowanie, że miał regularnie wymieniany olej i się nikt nie bawił w to, żeby oszczędzać na tym.
Tak. Tak jest. No i sam przebieg, tak? Znaczy to tylko potwierdza, że ten przebieg faktycznie mógł wynosić około 200 tysięcy kilometrów.
No i powiedzmy z 300.
No, że jeżeli był cofnięty, to delikatnie, a jak nie był cofnięty, miał licznik wymieniony po prostu. Może tak być.
Tak, i teraz powiecie nam widzowie, że bo jest nalot korozji. Spokojnie, on palcem, pod palcem schodzi.
Tak, on palcem schodzi.
Ona była natłuszczona, ale niestety czekała chwilę w magazynku.
Przetrzemy. Tak. Także my przystąpimy do demontażu głowiczki z silnika. Tam rozepniemy rozrząd, rozepniemy chłodzenie, tak żeby to wszystko wiadomo się do tego dostać. I spotkamy się na etapie, kiedy będziemy porównywać koniki i wszystko inne.
Stare, nowe.
Stare, nowe, znaczy stare.
Znaczy ten...
Stare i trochę lepsze.
No i sporo lepsze.
Tak, także widzimy się za jakiś czas, bo już etap rozkręcania widzieliście nieraz, więc nie ma sensu go pokazywać. Także trzymajcie się ciepło i widzimy się za chwilę.
Tymczasem.
No i moi drodzy, jesteśmy w takim punkcie, że mamy zdjęte to, do czego chcieliśmy się dostać.
Koniki.
Koniki i płytki, które... Ojej, nawet nie chcą wyjść.
Ta tutaj dobrze siedzi, ale zaraz ją poprosimy o
Tak.
Teraz sobie
I moi drodzy, problem jest taki. Koniki są bardzo mocno tutaj wystukane, wytarte. I nawet jeżeli Staszek chciał regulować luz zaworowy na nich, to okazywało się, że regulował oczywiście, ale to jest na tyle ścięte, że są różnice.
wyrobione. Tak, jeszcze możesz pokazać do kamery powierzchnia versus tu mamy drugi, który
Dokładnie ma zupełnie inne wytarcie.
jest niewypracowany po prostu.
Tak. Ten wygląda, jakby miał przebieg, nie wiem, 600, 700.
Może mieć i mniejszy, ale była mniej staranna była obsługa i po prostu doprowadzę.
Mhm. Gorszy olej zalewany, wszystko mogło być.
Zresztą nawet jak spojrzymy po powierzchni, tu jest ta powierzchnia bardzo gładka, z niewielkim wypracowaniem, a tutaj widać, że nierówno pracowała krzywka wałka i wycięła.
A tutaj widać załamania. Tak. To jest tak ciężko widoczne, ale spróbuję wam to jeszcze potem zdjęcia porobić, może poprzebijamy. Ale tak, tu są strasznie, widać, że po prostu krzywka jak uderzała, to bardzo nierówno pracowała i tu uderzała. Ona robiła tylko tutaj ślizg. A tu tak delikatny tylko.
Tak.
Jakby tu się wbijała, żeby robiła uderzenie, a tu się ślizgała tylko. No i a w tym moim...
To jest drugi stary, który zdjęliśmy, który ma mniejszy stopień wypracowania,
A. Ale wciąż większy niż moje.
ale wciąż
O. Porównując, no moje są prawie w ogóle nie wytarte. Delikatnie.
ten możliwe, że już był nawet planowany.
Tak, a ten jest ok. No i tak samo jeszcze mówiliśmy właśnie o tym, mówiliśmy, że jak krzywka uderza, to tutaj nie widać w ogóle żadnego wcięcia.
Nie jest wypracowana. Tu już jest mocne wypracowanie, a na tamtej to już w ogóle jest wycięte.
Tak. Ojeju. Tak, no i jeszcze do tego dochodzą nam gniazda kulowe, w których w ogóle koniki siedzą.
Tak.
I mamy z tej głowicy, która... To jest moja głowica, ogólnie stara. I z niej sobie jak wyciągnęliśmy,
Wyciągamy. To już są te, które chcieliśmy pokazać Wam stopień wypracowania.
to jest... Tak, bardzo. To jest bardzo wypracowane.
Tutaj już
Nie mamy dla porównania...
wers
Tutaj, o, tutaj macie porównanie z mojej głowicy, proszę bardzo. Staszek, możesz tam położyć jedną obok drugiej. I gołym okiem widać, że ta wręcz się błyszczy, bo jest niewytarta, a ta ma no ewidentne ślady po prostu takiego jakby coś...
i nie, już była mocno wyrobiona, no i też brakowało chwilami smarowania
Tak. Tak jest. Dlatego podjęliśmy prostą decyzję, wiedząc jak w tej głowicy to wyglądało, że to pracowało, działało i było wszystko dobrze, jak samochód nie kopcił, równo pracował. A widzimy, że na tej głowicy i z konikami z zakupionej głowicy, ze sprężynkami i z tymi gniazdami, czyli te, które się właśnie wkręca tutaj, żeby nam konik miał na czym się oprzeć, i podkładkami, płytkami, przepraszam, podjęliśmy decyzję, że jednak zmieniamy.
płytkami tu.
Że wracamy na moje.
I prawdopodobnie rozwiążemy
Problem nierównej pracy.
jeden z dwóch problemów tutaj z nierówną pracą silnika.
Tak. I trochę z kopceniem.
No i z kopceniem. No.
Bo to jest wiadomo, że jeżeli samochód kopci, to znaczy, że albo czegoś ma za dużo, albo czegoś ma za mało, tak?
Tak.
Jest to nie...
Ewentualnie może być tak, że jeszcze gdzieś odma była niedrożna.
możliwe i też dawał tak czadu. Dobrze, ten jest mój.
Tak. Ten jest twój zdjęty z drugiego na tamtą głowicę.
Dobrze, czyli on zostaje i on idzie tam do tamtej, na tamtą głowicę. Tam już mamy pierwszy cylinder mamy już złożony. Czyli nawet można porównać, możemy tam podejść. Ja wam pokażę, że te pierwsze koniki, te dwa pierwsze koniki, to są moje już koniki przełożone. Tutaj są koniki, które są z tej starej głowicy i widać gołym okiem, że tutaj jest rant, już taki wręcz wyczuwalny jest pod kluczem, pod taką płaską. Czuć, że tu się załamuje, a tu przechodzi płynnie. Dlatego zmiany są konieczne. No i teraz ze Staszkiem po prostu wymienimy
Pozostałe 6.
każdą parę na każdy cylinder. Pozostałe 6, złożymy to i de facto będziemy próbować to uruchomić.
Uruchomić.
Uruchomimy to znowu bez chłodzenia na chwilę, bo w momencie, kiedy nam znowu nie będzie równo pracowało, to chłodzenie, składanie jest trochę bez sensu. Wiemy, że nam działa, wszystkie węże mamy drożne, więc wszystko jest ok, wszystko mamy dobrze podpięte. Spróbujemy zrobić to tak, żeby było dobrze. Prawda?
Tak.
Proszę bardzo. Mój konik.
No i przechodź. Twój kucyk.
Tak. Mój kucyk. No i robimy. Przy okazji będziecie mieli trochę fotorelacji na Facebooku, więc jak ktoś jeszcze nie obserwuje stronki, to Skoda Gadać na Facebooku. I wtedy za pośrednictwem naszego operatora Antka będziecie mieli po prostu fotorelację profesjonalną z tego, co dzisiaj robiliśmy. Także polecam tam zaglądać, bo czasami będą filmy, czasami będą zdjęcia.
Zaglądaj ta.
Czasami robimy małe rzeczy i nie ma sensu robienia filmu, który będzie trwał 3 minuty, tylko lepiej jest zrobić fotorelację i też jest dobrze. Także mam nadzieję, że widzimy się przy odpalaniu samochodu. Możesz palić, Staszku, jak chcesz.
O.
O, inaczej zagadał. Ale lepiej pracuje.
Lepiej pracuje.
Ale chodzi sam.
Ewidentnie gdzieś jeden garnek nie dostaje chyba wiatru tego.
Mhm. Ale nie kopci tak.
Trochę mniej.
Dużo mniej. I się utrzymuje.
No teraz powiedzmy, dobra, no jeszcze może ma zapowietrzenie wtryskiwacze, Maciek, myślę, że jeżeli będziesz miał ochotę, nie wiem, nie będę wam z Emilko przeszkadzał, to może umówimy się w przyszłym tygodniu i od razu zdejmiemy sobie wtryskiwacze, podstawimy menzurki i zobaczymy, czy pracuje równo, pompują wtryskiwacze.
No. Mhm.
Bo może, nie wiem, przy stanu wtryskiwacz może pompa po prostu zwyczajnie. Gdzieś może któraś sekcja nam
No ale teraz inaczej pracuje zupełnie.
nie ma tego stukotu.
No.
To co, próbujemy go jeszcze raz?
Tak. Jest dobrze, moi drodzy. Jest ogólnie dobrze. Zaczyna to działać, zaczyna to trybić.
Trzeba mu pomóc trochę.
Tak.
Troszkę będzie mu go podtrzymać.
Tak, on nie dostaje na jeden cylinder paliwa.
Ewidentnie nie boli go jeden cylinder.
Tak.
Tak go nie wyczujesz, bo jeżeli to on ma problem.
A, dmucha. A, odma mi dmucha.
Co?
Odma mi dmucha, mówię. Ale pracuje teraz sam. Nie może nierówno, ale pracuje.
To jest asysta. On się układa, widzisz? On teraz sam pracuje. O, to jest gaz.
O, ale teraz jest lepiej z paskiem. Teraz pasek lepiej pracuje. Tak, filtr paliwa mu wymienimy. Po wymianie filtra paliwa zrobimy mu menzurki.
No.
I zobaczymy, czy na menzurkach. Bo jak na menzurkach będzie równo ta pompa dawała, znaczy jak będziemy nim kręcić po prostu rozrusznikiem, to przywieź się, nie wiem, drugi akumulator.
No układa, no pracuje ogólnie. On zawsze gaz.
O, te.
Zaraz będzie pracował normalnie. Zaraz mu podepniemy układ chłodzenia i niech pracuje. Niech se chodzi.
Ty, on coraz równiej chodzi. Ile ty masz ropy? Trzeba będzie mu na pewno ropy dokupić.
Trochę jeszcze ma.
Ja. No jest dobrze. Dobra, ja wam wyjdę z kadru, zobaczymy jak to.
Nie, dobrze, dobrze.
Dzień dobry.
Nie, jest o wiele lepiej.
Już teraz nie ma dużo
Nie, słyszę, on już zaczyna pracować.
Dobra, Maciek, ja myślę, podpinamy mu układ chłodzenia i niechaj chodzi.
Tak. Dobra. To my podepniemy teraz układ chłodzenia i wrócimy, jak będzie już złożony.